Założę się, że nie słyszałeś o tajnym koncie streamowym Magnusa Carlsena. Dzisiaj rano na Twitterze rzuciła mi się w oczy taka ciekawa graficzka, no bo tutaj patrzę, kurde, Carlsen top 1 szachowy streamer, co tutaj się odwaliło, nie? No i tak jak zacząłem wchodzić w szczegóły, po pierwsze specyficzne, zauważcie, że dwa razy jest Hikaru. Tutaj 128 tysięcy i 29 tysięcy, o co chodzi? Hikaru Nakamura jest w trakcie, w sumie nie wiem, czy ten proces będzie zakończony kiedyś, ale tak jakby przenosi się z Twitcha na Kika i często robi tak, że streamuje przez godzinę na Twitchu i później reszta streama na Kiku. Więc stąd te dwa kanały Nakamury zostały tutaj ujęte. Kanał YouTube'owy Magnusa Carlsena, no tutaj ewidentnie top 1, nawet gdyby połączyć oba te kanały Hikaru. A w ogóle Bartosz XXXTentacion na czwartym miejscu, także też super wynik. No i o co chodzi z tym kanałem Magnusa? Troszeczkę, przyznam szczerze, czuję się oskamowany, no bo tak jak widzicie, kanał Magnus Carlsen, ale tutaj po prostu leciał stream z tego turnieju w szachy Fischera. Fajny turniej, nawiasem mówiąc, tam niektóre partie wam wrzucałem. No i tak jak widzicie, było tutaj analizowane, było omawiane. Fajnym dodatkiem było tętno obu zawodników, więc też można było zobaczyć, jak tam ktoś się stresuje. No ale jednak, co by nie mówić, nie jest to kanał po prostu Magnus Carlsen, że tam siedzi Carlsen i streamuje, co nie znaczy, że taki kanał w ogóle nie istnieje. Mianowicie na Twitchu jest kanał Maskenissen i tutaj właśnie Carlsen bardzo rzadko, ale od czasu do czasu odpala streamy, na przykład z wtorku dla utytułowanych. Trzeba powiedzieć, że ma bardzo fajny kontakt z widownią. No, tak jak widzicie, totalnie na partyzanta te streamy odpala, bo w ogóle nawet nie ma partnera na Twitchu, nawet profilowego nie ma ustawionego, tutaj jakiś zabawny opis jedynie, ale faktycznie od czasu do czasu tutaj streamy Magnusa Carlsena we własnej osobie można oglądać i polecam wam ten kanał sobie zafollowować, żeby dostać powiadomienie, jeżeli coś tutaj zostanie odpalone. No i tutaj <laughs> zobaczcie przykład. Carlsen fajny ma taki typ humoru, ja bardzo to lubię, taki kąśliwy.
Get my queen going.
Thank you very much for your 1200 input.
<laughs> Więc disuję tutaj widza z czatu. No tak nawiasem mówiąc, to za bardzo nie powinien czatu czytać w trakcie partii. Chociaż nie wiem, te przepisy się zmieniły, a to jest styczeń 2023. No dobra, to wtedy być może jeszcze można było czytać. Także taka ciekawostka, a zobaczcie teraz, co w tej właśnie partii się wydarzyło. Muszę powiedzieć, że super czasy, że mistrza świata można sobie pooglądać w akcji, kiedy jeszcze dodatkowo opowiada, co tam sobie myśli, dlaczego i też umie sobie pożartować. Czasami też streamy na przykład z jacuzzi robi. Taka ciekawostka. No i tutaj partia zaczęła się od D4, ale szybko tutaj sytuacja eskalowała, ponieważ Magnus zdecydował się wrzucić posunięcie B5, czego komputerek nie jest wielkim fanem. Natomiast prawda jest taka, że w tych sytuacjach, kiedy biały rezygnuje z grania C4, więc na przykład niektórzy próbują przejść później do partii katalońskiej, to B5 bardzo często jest fajnym pomysłem, żeby właśnie tutaj pole C4 zabezpieczyć, żeby przeciwnik już tego C4 w ogóle nie mógł zagrać. Na goniec wchodzi później na B7, żeby też punkt E4 mieć zabezpieczony. Także to jest ciekawa koncepcja, warto ją mieć na radarze. Szkoda, że to nie za bardzo działa na Londona. No dobra, więc w partii poszło E3. No i tutaj troszeczkę Abasow. Abasow, na pewno kojarzycie, na miejsce Carlsena wskoczył do turnieju kandydatów, więc zobaczymy go w jednym z najważniejszych turniejów w roku. E3 trochę w rozkroku, bo ten goniec atakuje na B5, no ale przecież ten goniec i tak na G2 będzie musiał pójść, więc to E3 blokuje gońca i raczej po prostu niepotrzebne, więc lepiej było zagrać goniec G2, żeby później zrobić roszadę, no i zdrowa pozycja. Tego piona z B5, no to gdzieś tam można zaczepiać ruchem A4, tego typu podejście. No i w partii Magnus po prostu A6, nastąpiło A4, no to B4, no i teraz w ogóle C4 nastąpiło, więc się namyślał finalnie biały, no ale dalej nie widać, po co właściwie ten pionek na E3 był do szczęścia potrzebny. Jedyne co, no to te białe pola bardzo mocno się tutaj osłabiły, więc Magnus powinien tutaj jakiś goniec B7 rzucać, no żeby oczywiście spróbować te białe pola osłabione wykorzystać, no ale Magnus zdecydował się tutaj zbić w przelocie, co akurat w tym konkretnie przypadku jest podejrzanym konceptem, no bo pionek stojąc na B4 stał dobrze. Przede wszystkim na przykład zabierał pole C3 skoczkowi, a teraz ten skoczek po prostu się rozwinął.
I w partii goniec B7, no i Abasow finalnie zdecydował się na goniec D3. No to to już jest w ogóle odjechany pomysł, trzeba powiedzieć, ponieważ, no kurczę, no to po co to G3, tak? To już z pionkiem na G2 lepiej było w ten sposób się ustawiać, a teraz biały, no tak zagrał G3, że niby tu goniec wejdzie, a finalnie goniec G2 nie zagrał, no i właściwie skończył z osłabionym królem, no i być może będzie to jakimś problemem, tak jak widz Carlsenowi podpowiedział, wrzuć hetmana do ataku. Skoro król osłabiony, to faktycznie ten hetman może będzie wchodził do akcji. No dobra, w partii goniec G7 nastąpiło tutaj E4, czyli Magnus całkowicie olał tutaj centrum, ale wiadomo, że prędzej czy później to centrum będzie chciał zaatakować. Faktycznie zdarza się, że można przeciwnikowi centrum oddać, jeżeli później to centrum odpowiednio agresywnie zaatakujemy. Natomiast nie można pozwolić przeciwnikowi tak zająć centrum i umocnić się w tym centrum, bo wtedy po prostu nas tymi pionami zgniecie. Więc można oddać i skontratakować, ale nie można tak po prostu oddać bez żadnej walki. No dobra, w partii roszadka, roszadka, wieża E1, no i skoczek BD7, więc na ograniczonej przestrzeni, ale każda figura lekka, skoczki gońce zostały tutaj rozwinięte, więc wygląda to naprawdę ok. Biały tutaj też kontynuuje rozwój i Magnusiński postanowił tutaj poddymić w dosyć dziwny sposób, ponieważ zdecydował się wrzucić E5. Tak nawiasem mówiąc, to fajnie by było, gdyby Magnus, albo nie wiem, jakiś menedżer Magnusa ogarnął tego partnera na Twitchu, bo jak się ma partnera na Twitchu, no to dużo różnych tam profitów jest, ale przede wszystkim zapisy ze streamów zapisują się na znacznie dłużej, tam nawet do 60 dni zdaje się, a jeżeli nie ma się tej opcji włączonej, no i też nie ma się partnera, to albo te streamy w ogóle się nie zapisują, albo tam na parę dni, więc no, szkoda, bo tak można by sobie obejrzeć gdzieś tam z odtworzenia, jeżeli się przeoczyło, że akurat mistrz świata odpalił streama. No dobra, więc tutaj mamy E5, nastąpiło wybicie, odbicie i skoczek teraz zbił na E5, więc biały się na tego pionka połasił.
Raczej nie należało tego pionka zjadać, ponieważ raz, że pewną pułapeczkę Magnus zastawił, ale dwa, że teraz ten pion z E5 właściwie blokuje czarnopolowego gońca z G7, więc tutaj troszeczkę ten pionek przeszkadza koledze z drużyny. Więc jeżeli już, to raczej to centrum lepiej było, centrum białego lepiej było atakować z drugiej strony, żeby ten pion dobrze współdziałał z gońcem, nie? Razem tutaj atakują na D4 i jeżeli nastąpi jakieś przepchnięcie, no to wtedy ten goniec będzie przepotężny. Być może tutaj Magnus jakiegoś E5, E6 się obawiał tego typu ataku i stąd na E5 się zdecydował. No dobra, więc w partii nastąpiło skonsumowanie tego pionka. No i teraz skoczek H5. Ciekawa koncepcja. No i teraz ten goniec tutaj podwisa. Jest też presja na E5, więc jeżeli nastąpi wybicie na F4, no to już ten król będzie totalnie, totalnie goły. No można by tutaj pójść na coś takiego, licząc na tą presję na E4. No i tutaj okej, no będzie można zbić i na przykład próbować odbijać tego pionka pogoniec E3, no ale jednak podejrzana ta rekompensata jest, jeżeli w ogóle jest. No a tutaj Magnus leci na dymy, czyli skupia się na ataku właśnie na królewskim. No i o co chodzi? Teraz biały chciałby odejść tym gońcem. No ale od razu odejść gońcem, no to nie bardzo, no bo ten skoczek z E5 podwisa. Więc nastąpiło bicie na D7 i teraz dopiero ten goniec odszedł. No i tutaj właśnie był ten moment, gdzie tam widz podpowiedział Magnusowi, żeby włączyć hetmana do akcji. Magnus podziękował za ten wkład na poziomie 1200 elo, no i wrzucił wieżę na D8. I chodzi o to, że jest pion w plecy, ale czarny będzie chciał wjechać gdzieś tam na H3. I wtedy faktycznie po tych białych polach będzie coś można poatakować. No i w partii goniec C4, no bo tutaj była presja oczywiście po linii D, no i hetman wkroczył do akcji, gdzie przy okazji wisi ten hetman. No i tutaj była ładna kombinacja dostępna, bo można było sieknąć na F7. I to Magnus przeoczył. No bo po biciu na F7, bicie na D8, jeżeli król zbije, no to szach na B3, no i po prostu widły. No a jeżeli król odejdzie, no to też hetman B3, no i jest kolejny pion w plecy. No ale biały tutaj przeoczył, wystraszył się tego ataku na królewskim, od razu hetman przechodzi do defensywy. No i teraz skoczek F6. Czyli widzicie, że Magnus cały czas tam chce skleić atak na tego króla.
No i teraz należało zachować zimną krew, grając goniec C5, no bo tutaj w razie potrzeby zawsze jest opcja, żeby hetman G2 zagrać, nie? Więc w razie potrzeby można się po prostu obronić. Natomiast presja psychologiczna tutaj zadziałała, więc biały bardzo, bardzo defensywnie podszedł do tematu, więc hetman się wycofał. No i teraz potrójna presja na E4. No i biały stwierdził, dobra, najlepszą obroną jest atak. Więc tutaj związanie, hetman też atakuje na F6, pion już jest zabezpieczony, wszystko się tutaj zgadza. No ale Magnus dalej szuka szczęścia w tej pozycji. No i pamiętajcie, robiąc przeciwnikowi problemy, gdzieś tam prowokujemy przeciwnika do błędów. Więc wieża D4, no i tutaj już faktycznie ten pion Z4 trzeszczy. I w partii skoczek D5. Więc biały chciał być tutaj sprytny, żeby wyzerować sytuację w centrum. I tutaj prawdopodobnie biały sobie policzył, że będzie bicie, bicie. No i teraz jeżeli hetman zbije, no to można tutaj powybijać do spodu. No i jest nawet trochę może przyjemniejsza końcówka białego, ze względu na to, że tutaj tego piona łatwo jest atakować, a piona z B2 no nie będzie, a przynajmniej nie zawsze będzie łatwo zbić, no bo wieża B1 i tutaj ten klasyczny motyw po linii B, no bo goniec podwisający, o tym nie wspominam nawet. No, ale przeoczył pewną możliwość, mianowicie niekoniecznie trzeba bić tutaj, a można zbić tutaj. No i to sprawia, że po stronie białego zaczynają się problemy. Dlaczego? No bo tutaj jest teraz presja po przekątnej, ale w drugą stronę. No ale biały dalej chciał tutaj sprytnie podejść do tematu, no i zagrał skoczek C3. Bardzo logiczne, co nie? No bo teraz jest tutaj presja na E4, jeszcze zaraz goniec wkroczy do akcji, no i w sumie będą tutaj kłopoty z tym skoczkiem. No ale Magnus jest sprytny zawodnik, więc jak rozwiązać problem związania? Najlepiej związując oponenta. Więc poszło hetman B3. I teraz bić na E4 nie można, bo ten hetman jest niebroniony. No, ciekawe rozwiązanie, trzeba powiedzieć. No i mało tego, goniec jest teraz zabezpieczony, więc już skoczek bije G5 jest problemem z atakiem na tego hetmana. No więc biały tutaj próbował się ewakuować, odchodząc na E7.
No ale biały przeoczył skoczek D2, no i tutaj partia się zakończyła. Ponieważ jak hetman odejdzie, to skoczek wkracza na F3 z szachem, no i teraz król musi iść na G2 albo H1, więc wtedy bicie na E1 też będzie z szachem. No i to jest superowe, nie? Że Magnus sobie odpala streamka, rozwala tam jakichś topowych zawodników na świecie, nie? Abasow, no uczestnik turnieju kandydatów. Zawodnicy kalibru Jan Krzysztof Duda, Wesley So nie awansowali do turnieju kandydatów, on na zastępstwo, to prawda, ale jednak do turnieju kandydatów się załapał. No i tutaj Carlsen sobie tak na chillku grając, często przy jakimś piwku też, no to sobie takich gości ogrywa, słucha muzyki, tam dyskutuje z widzami. Także warto, żebyście ten kanał obserwowali. Ja akurat śledzę przede wszystkim Twittera szachowego, więc tam jak tylko Magnus się odpala, to tam szybko informacja na Twitterku się pojawia. Także warto ten kanał śledzić, żeby nie przeoczyć kolejnego streama najpotężniejszego zawodnika na świecie.